Chciałem podziękować wszystkim kibicom, którzy oddali za mnie głosy. No co, wyjechaliśmy w sobotę z Natalią nad ranem, stawiliśmy się tam przed 14, na 17 mieliśmy spotkanie takie, konferencję taką, którą, jak to będzie wszystko wyglądało, na jakich zasadach są te konkursy. Też pojawili się Czesi, później na 19 mieliśmy taki lekki rozruch, a wiadomo, Rajković się podniecił, już tam coś się działo. Co, wieczorem kolacja, zapoznanie się z chłopakami, przesympatyczni kolesie, także jestem mile zaskoczony. Później jakieś lekkie wyjście na wieczór na wrocławski rynek. Co, rano wstałem, poszedłem na śniadanko, posiedziałem z Natalią, czekałem na swoich bliskich, przyjechała mama z bratem, brat z dziewczyną, kuzyn z dziećmi. Później co, kolejni moi przyjaciele przyjechali i tak do 14. Potem już pojechaliśmy na halę. Co, przygotowania tam do meczu, potem ten konkurs mój nieszczęsny, tam troszeczkę nie wpadało, no ale trudno, to już takie życie. Później prezentacja. No świetne przeżycie, naprawdę, jestem pod wrażeniem, że poznałem tych ludzi, bo się oglądało Filipa Dylewicza, to się oglądało jak za mamata, jak grał, jak rywalizował z najlepszymi w Polsce i w Europie i ja miałem możliwość go poznania. No i bardzo miła zabawa, będę miał na pewno ogromne, ogromne, ogromne wspomnienia z tym meczem i tym bardziej jeszcze, że to wszystko się działo na hali ludowej, gdzie za młodych lat oglądałem mecze Śląska, byłem ich wielkim fanem. W tej drużynie był Maciek Zieliński, Adam Wójcik, Joseph McNaull, Raimondas Miglinieks i to, co oni wyprawiali tam w meczach Euroligi, później jeszcze te rywalizacja z Anwilem Włocławek w finałach. Jak nie wiedziałem w ogóle, że to będzie na hali ludowej, myślałem, że to jest na Orbicie, a jak wszedłem na tą halę, mówię, co jest grane, mówię, to jest hala ludowa, gdzie na przykład ja na przykład jak ja chciałem zagrać, więc spełniło się moje małe marzenie i było coś pięknego, no. Świetne doświadczenie i świetne przeżycie.